Siemaneczko, tutaj lol kropka p l i Mates tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Siemano.
I dzisiaj Mates będzie prowadził, a będę nagrywał.
Tutaj oto mój super ultra złom, który się <laughs> nazywa Nokia y, asha trzysta. Nie wiem, czy dobrze widać, bo może, bo chyba nie sfokusował. Y, y, telefon posiada ekran dotykowy
I klawisze.
i klawisze.
Tak jak X trzy zero dwa.
Y, jest y, y,
Ulubione mama, tata i bryl.
nie, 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 spadaj. Na to nie patrzeć.
<laughs>
Y,
Tylko na to patrzcie.
y, posiada kamerę, która po, pięć megapikseli. Nagrywaliśmy y, moim akurat telefonem tą recenzję H T C.
H T C.
Y, tak, ma, posiada procesor jeden gigaherc, przez co możemy sobie zagrać w takie gry jak Angry Birds już.
The Troll. To jest trial?
Nie, pełną kupiłem. Tak. Dużo nie przechodziłem, bo coś ostatnio się znowu zestartowało mi.
O, Mates mistrz.
Nie chodzi najlepiej, ale nie o to chodzi. E, tak. Y, y, posiada telefon dosyć dużą pamięć. Chyba coś koło jednego giga, ale i tak mam kartę cztery giga, na której mam takie rzeczy jak muzykę.
Wow.
No tutaj zdję zdjęcia autobusu, y, <laughs> autobusu, ciężarówki Biedronki, tak, tak.
No, wczoraj robiliśmy jak robiliśmy iglo, bo chcieliśmy nagrać, ale...
Aha, aha, no mam tu ten, ten film, potem...
O właśnie, to pokaż.
Nie, nie, nie będę tutaj pokazywał, potem najwyżej wstawimy.
No właśnie, wstawię... Yy, zobaczcie na mój kanał, to tam będzie właśnie ten filmik.
I na mój.
No, na Matesa też, subskrybujcie. I tam będzie też ten filmik.
Y, teraz kąty widzenia pokażę, też są nie, niezłe. Czekajcie, nie wiem jak to wam pokazać.
No, z tej strony już robiłeś, geniuszu.
Geniusz.
A z tej strony jeszcze nie robiłeś tak, poka.
No. O. Czekaj.
No, one są najgorsze w sumie.
Yy, posiada bardzo dużo skrótów. Mamy w tą stronę, jak przesuniemy, mamy gry. A jak w tą mamy aplikacje, tak kolekcje różne.
Dyzio...
O proszę, tutaj był jak tańczyć Gangnam Style.
Ej, chwila. Oto akcja mojego psa. To jest krótkie cięcie. Mój pies, który bawi się ze swoim synem.
<laughs> Aha.
Chwila, trochę wstanę. I oto akcja! Oto, wa oto walka! Jezu, co za większe emocje niż na Igrzyskach Śmierci. Mój ty Boże! Mój ty Boże, co za akcja! Wracamy do telefonu.
Okej. Okay. Telefon trochę przygasł. Mamy do dyspozycji zajefajny kalendarz, zajefajny budzik, zajefajny kalkulator, Yy, zaje fajne dodatki.
Dobra, wiemy.
Zaje fajny dyktafon. Jakby nie wszystko.
Dobra, wiemy.
Yy, z internetu korzysta się dosyć dobrze, ale nie wejdę, bo mi się tak jakby pakiet skończył. Yy, jest telefon do ten, można albo jest yy, taki srebrny, albo jest taki czerwony, czyli taki jak widzicie. Mi, ja już miałem wcześniej taki czerwony Express Music, mi się podobał. Ten też jest fajny.
Tamten był trochę głupi.
Fajny czerwony. Mały ekran. Ale szczerze, wydawało mi się, że ten ma mały ekran. Ale jak sobie porównałem z moim tamtym wcześniejszym, mój Boże, ale on jest wielki. Yy.
To jest po prostu iPhone. <laughs>
<laughs> Nie, iPhone to to nie jest. Zresztą leży na biurku, ale nie będziemy porównywać, bo
A właśnie, jak piszcie w komentarzach, albo piszcie mi na kanale, nie wiem gdzie, piszcie na mojego e-maila, byle gdzie, yy, czy chcecie recenzję iPoda i czego chcecie recenzję.
niedługo będzie. I tak będzie recenzja iPoda.
No właśnie, ale no piszcie, czy chcecie.
Co jak widać, fajny, yy, klasyczny dla Nokii biblioteka muzyki. Nie wiem, yy, nie, nie, czekaj, duże P na przykład.
Bania ucyga.
Głośnik jest bardzo dobry. Proszę, pokażę głośnik z bliska.
What?
Ale za blisko. Słuchaj, puszczę coś, co tak trochę nie ma e, takich, czekaj, łatwiej. Mi, y, jest budowane oczywiście radio, ale trzeba oczywiście słuchawki. Ups, nie w to. Yy, wezmę coś takiego. Tak już jest na połowę mocy. Można dyskotekę urządzić.
No. E, w pokoju. <laughs>
No, dosyć głośny.
Myślę się.
No, wyślę.
No. Dobra, czy...
Yy, jest dosyć głośny. Yy, tak. Yy, jest bardzo dobry, szczerze, za taką cenę nie spodziewałem się czegoś aż tak dobrego.
A ile zapłaciłeś? czterysta?
Yy, ja w abonamencie wziąłem w Playu za... Nie żeby była jakaś reklama, ale ten... W Playu wziąłem za... Yy, czekaj, za sto dwadzieścia jeden złotych, w abonamencie dwadzieścia dziewięć złotych.
Czy jest około... Czekaj, czy jest...
Na dwa lata.
Pi... cztery stówki około.
No to... Yy, tu możemy, jak wejdziemy w to, też mamy. Proszę, fajnie, fajnie możemy sobie...
No. Ej, ty to jest tak jak w tym... Jak w moim H T C, ten...
Haha, widzisz? Nokia.
No, ja parodiuję.
Yy,
Zgłoszę to na policję do sądu.
yeah, tak. Yy, mamy też mechanizmy, że mamy rozmowy, na przykład, nie wiem, wejdę tutaj. Yy, na przykład yy, do playa. Gdzie ja weszłem?
E, akurat to nie widać, ale no proszę tutaj, że są takie coś, nie widać dobrze, że wiadomości, bo <laughs> nie, zwo- nie...
Prywatne, co wy chcecie, żebyśmy pokazywali, o czym piszemy, czy z kim chodzimy.
Nie, akurat tam takich wiadomości nie ma, bo tam akurat z mamą.
Bo, e, dobra, włączyłeś Krzychu Koko i z mamą pisałeś?
<laughs>
Wow!
Nie, nie włączyłem krzaka, nieważne. Możemy zmienić sobie takie, no, takie menu, ale to jest bardziej nudne.
No.
Mamy takie fajne. E, przeglądarka y, ten e, jest standardowa, jest też Opera Mini. Chyba nie mam akurat.
<laughs> Jest też Opera Mini, ale chyba nie mam.
E, to znaczy, no miałem, ale to nie mam neta, bo tak, nie wiem O P, ale tak jakby Dominik mi rzucił telefonem, wypadł bateria i nie mam już.
Ma, mo... Nie, nie rzuciłem ci telefonem, po prostu.
No nie, takie coś było, nie jest.
<laughs> Zasłan.
Nieważne. No i chyba to by było na tyle, to już się zbliżamy do ośmiu minut. Do zobaczenia, cześć.